Ta kobieta używa zwykłego antyperspirantu. Ta kobieta używa nowej Rexony w sprayu, wyjątkowo skutecznego antyperspirantu. Inne dezodoranty zawodzą. Nowa Rexona chroni przed poceniem skutecznie. Nowa Rexona w sprayu. Nie ma lepszej ochrony. Teraz nowa Rexona w kulce. Skutecznie chroni przed poceniem i pozostawia mniej śladów niż inne.
Sekret daje Ci 70% więcej ochrony przed poceniem się i przykrym zapachem, a jego pH współgra z chemią kobiecego ciała. Sekret tak skutecznej ochrony mężczyźni mogą Ci tylko zazdrościć.
Och, nie, znów dotyka moich włosów. Muszę już iść.
Co się stało?
Znowu to samo. Moje włosy tak szybko się przetłuszczają i do tego mam łupież.
Na dwa problemy jedno wyjście. Nowy Head & Shoulders Citrus Fresh.
Unikalny wyciąg z grejpfrutów, zielonej herbaty i trawy cytrynowej zapobiega przetłuszczaniu się włosów, a łupież znika w 100%. Włosy wyglądają pięknie.
To mój taniec. Teraz mogę tańczyć całe wieki.
Nowy Head & Shoulders Citrus Fresh. Cytrusowy koniec łupieżu.
Jaki jest twój styl? Mój styl? Mój styl to twój styl. W sierpniowym numerze. Odpoczynek jak marzenie. Przewodnik po miejscach niezwykłych. Baw mnie i kochaj. Poczucie humoru pomaga w miłości. Odetchnij w środku miasta, czyli zdrowa moda na bary tlenowe. Piękna przez dotyk. Sztuka masażu twarzy. A także prezent. Supermodna torba w 3 kolorach. Twój styl zależy od ciebie.
Nowość. Skuteczna ochrona Sekreta przed poceniem się teraz także w sprayu. Masz do wyboru Sekret w 5 zapachach.
Wanna put a smile into your day. Got your favorite place. When you wanna just break away.
Odkryj wyspę smaków w McDonald's. Tylko teraz. Kurczak McNuggets 69 groszy sztuka. Grillowany kurczak SP z sałatą i pomidorem 2,49 oraz lody z wafelkiem czekoladowym.
Moje włosy są zdrowe, ale nie po same końce. Rozdwojone końcówki to jeden z 6 objawów niezdrowych włosów. Zwalczaj je wszystkie odżywką kompleksowa pielęgnacja Pantene Pro V. Dzięki jej prowitaminowej formule twoje włosy staną się zdrowsze aż po same końce. Żegnajcie rozdwojone końcówki. Witajcie zdrowe włosy. Pokonaj 6 objawów, by twoje włosy były pełne zdrowia. Szampon i odżywka Pantene Pro V. Pokochaj zdrowe włosy.